Czy wiecie, że jeśli pracowaliście przed 1999 rokiem, możecie mieć prawo do wyższej emerytury niż obecnie otrzymujecie? To nie żaden mit, to realna możliwość, którą oferuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Dziś opowiem Wam o niezwykle ważnej kwestii, która dotyczy setek tysięcy polskich emerytów. Chodzi o przeliczenie kapitału początkowego, czyli tej części waszej emerytury, która została wyliczona na podstawie lat przepracowanych przed reformą emerytalną z 1999 roku. Wielu z Was nawet nie zdaje sobie sprawy, że ZUS mógł popełnić błędy w wyliczeniach lub nie uwzględnić wszystkich lat pracy, co bezpośrednio przekłada się na wysokość waszego świadczenia. Wyobraźcie sobie, że możecie zyskać nawet kilkaset złotych więcej miesięcznie, to naprawdę robi różnicę w domowym budżecie. Sprawa jest na tyle poważna, że coraz więcej seniorów składa wnioski o ponowne przeliczenie swojej emerytury i odnosi sukcesy. Zweryfikuje dokumentację, przegląda stare świadectwa pracy i często przyznaje rację emerytom. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ system obliczania kapitału początkowego był skomplikowany, a część danych mogła zostać źle wprowadzona lub w ogóle pominięta. Jeśli pracowaliście w trudnych warunkach, mieliście przerwy w zatrudnieniu z powodów zdrowotnych lub po prostu macie wrażenie, że wasza emerytura jest zbyt niska w stosunku do przepracowanych lat, ten materiał jest dla was. Za chwilę dokładnie wytłumaczę, kto może ubiegać się o podwyżkę, jakie dokumenty są potrzebne i jak krok po kroku złożyć wniosek do ZUS-u. Nie przegapcie tej szansy na poprawienie swojej sytuacji finansowej. Jeśli ten temat Was interesuje, zostańcie ze mną do końca, a gwarantuję, że zdobędziecie wiedzę, która może rzeczywiście zmienić Wasze życie. Kliknijcie lubię to pod filmem, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić więcej praktycznych porad i napiszcie w komentarzu, czy sprawdzicie swoje uprawnienia. Jestem ciekaw Waszych historii. Zacznijmy więc od samego początku, bo wiem, że wiele osób słyszy o tym kapitale początkowym, ale tak naprawdę nie do końca rozumie, co to właściwie oznacza i dlaczego jest tak istotne dla wysokości waszej emerytury. Otóż sprawa wygląda następująco. W 1999 roku w Polsce przeprowadzono wielką reformę systemu emerytalnego. Był to przełomowy moment, kiedy całkowicie zmieniono sposób obliczania świadczeń emerytalnych. Przed tą reformą emerytury były obliczane na zupełnie innych zasadach, uwzględniających najlepsze lata zarobkowe i całokształt pracy zawodowej. Po reformie wprowadzono system kapitałowy, gdzie każdy z nas ma swoje indywidualne konto w ZUS-ie, na które wpływają składki z naszych zarobków. Ale co z tymi wszystkimi latami pracy, które przepracowaliście przed 1999 rokiem? No właśnie, nie mogły przecież zostać pominięte, prawda? I tu właśnie pojawia się pojęcie kapitału początkowego. Kapitał początkowy to nic innego jak wartość pieniężna waszych wszystkich lat pracy sprzed reformy, którą ZUS musiał przeliczyć i uwzględnić w nowym systemie.
To była ogromna operacja administracyjna, bo musiano przeliczyć emerytury milionów Polaków, którzy już wtedy pracowali. Wyobraźcie sobie skalę tego przedsięwzięcia. Urzędnicy musieli przejrzeć dokumentację z zakładów pracy, które często już nie istniały, zebrać informacje o zarobkach z czasów, kiedy wszystko było jeszcze na papierze i przeliczyć to na nowy system. Przy takiej masowej operacji, która odbywała się pod presją czasu, niestety wkradły się błędy. Czasem pominięto jakiś okres pracy, czasem źle obliczono wysokość zarobków, a czasem po prostu dane zostały błędnie wprowadzone do systemu komputerowego. I to właśnie dlatego dzisiaj tak wielu seniorów ma prawo żądać ponownego przeliczenia swojego kapitału początkowego. Ale żebyście dobrze zrozumieli, jak to wszystko działa, muszę wam opowiedzieć trochę więcej o samym mechanizmie obliczania tego kapitału. Otóż ZUS, kiedy przeliczał wasze lata pracy na kapitał początkowy, brał pod uwagę kilka bardzo ważnych elementów. Po pierwsze, liczba lat składkowych i nieskładkowych, czyli wszystkie lata, kiedy pracowaliście i płaciliście składki, ale też te okresy, kiedy byliście na przykład na urlopie wychowawczym, na zasiłku chorobowym czy służyliście w wojsku. Po drugie, wasza podstawa wymiaru, czyli wysokość zarobków, od których były odprowadzane składki. I tu właśnie często pojawiają się największe problemy, bo ZUS nie zawsze miał dostęp do pełnej dokumentacji płacowej, szczególnie z lat 70. i 80. Czasem zakłady pracy nie przekazały wszystkich danych, czasem dokumenty się zagubiły w trakcie przekształceń własnościowych, a czasem po prostu nikt nie dopilnował, żeby wszystko zostało prawidłowo zgłoszone. Co więcej, system obliczania kapitału początkowego był naprawdę skomplikowany i uwzględniał różne współczynniki i przeliczniki, które zmieniały się w zależności od okresu pracy. Na przykład, jeśli pracowaliście w szczególnych warunkach lub w szczególnym charakterze, powiedzmy w kopalni, hucie, przy pracach ciężkich fizycznie, te lata były premiowane wyższym współczynnikiem. To samo dotyczyło kobiet, które rodziły dzieci. Każde dziecko dawało dodatkowe punkty przy obliczaniu kapitału początkowego. Problem w tym, że ZUS nie zawsze automatycznie uwzględniał te wszystkie preferencje. Czasem trzeba było samemu złożyć odpowiednie dokumenty, a wielu ludzi w ogóle nie wiedziało o takich możliwościach. Dlatego dzisiaj, kiedy zaczynamy sprawdzać naszą dokumentację emerytalną, często okazuje się, że ZUS nie uwzględnił wszystkich okresów, które powinny zostać policzone z wyższym współczynnikiem. Znam osobiście przypadki, o których chciałbym Wam opowiedzieć, bo myślę, że najlepiej pokazują, jak ważna jest ta cała sprawa. Pani Maria z Krakowa, 68 lat, która przepracowała 35 lat jako pielęgniarka, odkryła, że ZUS nie uwzględnił jej 3 lat pracy w szpitalu zakaźnym, gdzie pracowała w szczególnie trudnych warunkach. Kiedy złożyła wniosek o przeliczenie kapitału początkowego i dostarczyła stosowne zaświadczenia z archiwum szpitala, okazało się, że jej emerytura powinna być wyższa o 320 zł miesięcznie.
Wyobraźcie sobie, 320 zł co miesiąc to prawie 4000 zł rocznie. Pan Janusz z Gdańska, emerytowany stoczniowiec, odkrył z kolei, że przy obliczaniu jego kapitału początkowego ZUS nie uwzględnił właściwej kategorii zaszeregowania, którą miał przez ostatnie 10 lat przed przejściem na emeryturę. Po przeliczeniu jego świadczenie wzrosło o 280 zł miesięcznie. To są realne historie realnych ludzi, którzy po prostu postanowili sprawdzić swoje dokumenty i nie dali za wygraną. Teraz pewnie zastanawiacie się, jak możecie sami sprawdzić, czy wasz kapitał początkowy został prawidłowo obliczony. To naprawdę nie jest takie trudne, jak mogłoby się wydawać. Pierwszą rzeczą, którą powinniście zrobić, to złożyć wniosek do ZUS-u o udostępnienie całej waszej dokumentacji emerytalnej. Macie do tego pełne prawo i ZUS jest zobowiązany dostarczyć wam te informacje. W tym wniosku powinniście poprosić konkretnie o dokumentację dotyczącą obliczenia kapitału początkowego ze szczególnym uwzględnieniem wszystkich okresów składkowych i nieskładkowych, podstawy wymiaru oraz zastosowanych współczynników. Kiedy dostaniecie te dokumenty, a zazwyczaj ZUS ma 30 dni na ich przesłanie, będziecie mogli dokładnie przeanalizować, co wzięto pod uwagę przy obliczaniu waszej emerytury. Wiem, co teraz myślicie. Przecież te dokumenty będą pełne skomplikowanych liczb, tabel i obliczeń, których zwykły śmiertelnik nie zrozumie. I macie trochę racji, bo rzeczywiście dokumentacja ZUS-u potrafi być przytłaczająca. Ale nie poddawajcie się. Po pierwsze, możecie poprosić o pomoc dzieci lub wnuki, które być może lepiej poradzą sobie z analizą tych dokumentów. Po drugie, są organizacje pozarządowe, które pomagają seniorom w sprawach emerytalnych, warto się do nich zgłosić. Po trzecie, możecie skorzystać z pomocy prawnika specjalizującego się w sprawach emerytalnych, choć wiem, że to wiąże się z dodatkowymi kosztami. Ale uwierzcie mi, jeśli okaże się, że macie prawo do wyższej emerytury, te koszty szybko się zwrócą. Kiedy już będziecie mieli dokumentację z ZUS-u, na co dokładnie powinniście zwrócić uwagę? Przede wszystkim sprawdźcie, czy wszystkie wasze miejsca pracy zostały uwzględnione. Porównajcie dane z ZUS-u ze swoją własną książeczką ubezpieczeniową, ze świadectwami pracy, z wszelkimi zaświadczeniami, które macie w domu. Jeśli znajdziecie jakieś rozbieżności, na przykład ZUS ma wpisane, że pracowaliście w danym zakładzie od 1972 do 1975 roku, a wy wiecie na pewno, że było to do 1976, to już jest podstawa do złożenia wniosku o przeliczenie. Każdy miesiąc, każdy rok ma znaczenie przy obliczaniu emerytury. Kolejna bardzo ważna rzecz. Sprawdźcie, czy ZUS uwzględnił wszystkie wasze okresy nieskładkowe. Co to takiego? To okresy, kiedy nie pracowaliście, ale które mimo to są wliczane do stażu emerytalnego. Należą do nich Innymi okresy pobierania zasiłku chorobowego, okresy pobierania świadczenia rehabilitacyjnego, urlopy wychowawcze, służba wojskowa, nauka w szkołach zawodowych czy średnich w systemie dziennym. Wiele osób w ogóle nie wie, że te okresy powinny być uwzględnione przy obliczaniu kapitału początkowego, a tymczasem mogą one znacząco wpłynąć na wysokość emerytury. Szczególnie ważne jest to dla kobiet, które miały dzieci i korzystały z urlopów wychowawczych. Każdy okres urlopu wychowawczego powinien być uwzględniony, a dodatkowo każde dziecko daje prawo do dodatkowych punktów przy obliczaniu kapitału początkowego. Jeśli chodzi o kobiety, to jest jeszcze jedna bardzo istotna kwestia, o której wiele z Was może nie wiedzieć. Otóż kobiety, które urodziły dzieci, mają prawo do powiększenia kapitału początkowego w zależności od liczby urodzonych i wychowanych dzieci. Za jedno dziecko to powiększenie wynosi 5%, za dwoje 10%, za troje 15%, a za czworo i więcej 20%. To naprawdę spore wartości. Problem w tym, że nie zawsze ZUS automatycznie stosuje te powiększenia. Czasem trzeba o nie wystąpić, dostarczając akty urodzenia dzieci i dokumenty potwierdzające, że faktycznie je wychowywaliście. Jeśli jesteście kobietą, która urodziła dzieci i nigdy nie sprawdzaliście, czy to powiększenie zostało uwzględnione w waszym kapitale początkowym, to naprawdę powinniście to zrobić jak najszybciej. Warto też wspomnieć o sytuacjach, kiedy pracowaliście w szczególnych warunkach lub w szczególnym charakterze. Jeśli wasza praca była związana z narażeniem na czynniki szkodliwe dla zdrowia, jeśli pracowaliście pod ziemią, w gorących warunkach, w kontakcie z substancjami toksycznymi, wszystkie te okresy powinny być uwzględnione z wyższym współczynnikiem przy obliczaniu kapitału początkowego. Dotyczy to górników, hutników, pracowników przemysłu chemicznego, ale też na przykład pracowników służby zdrowia, którzy byli narażeni na kontakt z materiałem zakaźnym. Jeśli pracowaliście w takich warunkach, a ZUS tego nie uwzględnił, macie pełne prawo żądać przeliczenia. Teraz przejdźmy do bardzo praktycznej kwestii, jak konkretnie wygląda proces składania wniosku o ponowne obliczenie kapitału początkowego. Po pierwsze, sam wniosek. Nie ma specjalnego urzędowego formularza, który musicie wypełnić. Wystarczy napisać zwykły wniosek w formie pisma, w którym zawrzecie swoje dane osobowe, numer PESEL, adres i jasno określicie, czego dotyczą wasze wątpliwości. Napiszcie dokładnie, że wnioskujecie o ponowne obliczenie kapitału początkowego i wskażcie konkretnie, które okresy czy które elementy waszym zdaniem zostały błędnie obliczone lub pominięte. Im bardziej konkretnie określicie problem, tym łatwiej będzie ZUS-owi się do tego odnieść.